Laudetur Jezus Chrystus! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Kochani, w ten dzisiejszy dzień spotykamy się, dzień bardzo uroczysty, czyli w pierwszy dzień Triduum Paschalnego. Ale zanim będę mówił o tym, no to na początku się pomodlimy, gdyż ja nie umiem mówić sam, nie umiem sam głosić ani konferencji, ani rekolekcji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Poprośmy jeszcze Matkę Bożą o to, żeby nam pomogła zrozumieć te treści i też żeby pomogła mi wygłosić te rekolekcje. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Kochani, gromadzimy się w Wielki Czwartek. Trzeba jeszcze wyjaśnić to, kto wie, może i trudne, ale też zagadkowe słowo triduum. Co to znaczy triduum? Triduum mianowicie oznacza 3 dni. Od słów łacińskich.
Dzisiaj mamy Wielki Czwartek, więc zacznijmy omawiać ten pierwszy dzień. Wielki Czwartek jest dniem kapłańskim. Także, kochani, bardzo serdecznie zachęcam do modlitwy w intencji wszystkich kapłanów, których znamy, czy też nie znamy. I można też złożyć im życzenia, czy telefoniczne, czy też, że ktoś ma możliwość pójść na plebanię, czy znaczy do zakrystii, czy do księdza proboszcza, czy do któregoś z księży i złożyć im życzenia z okazji tego dzisiejszego dnia. Też miłym gestem jest też wręczenie kwiatów, ale najlepszym gestem jest modlitwa. Bo bez modlitwy ani rusz. W dzisiejszy dzień dzieje się coś absolutnie, można by powiedzieć, niemożliwego, ale jak to się mówi, dla Boga wszystko jest możliwe. Kościół jakby staje się martwy. W tym sensie, że jest pozbawiony wszystkich sakramentów do dzisiejszego dnia. Mianowicie tabernakulum jest puste, ponieważ cały Pan Jezus został już rozdany ludziom i też są palone wszystkie święte oleje. Także ich też nie ma. Dopiero od poranku wielkoczwartkowego pojawiają się w kościele oleje święte, czyli krzyżmo. Mianowicie taka ceremonia jest bardzo uroczysta. Te oleje musi święcić tylko i wyłącznie ksiądz biskup. Nie może być to żaden inny ksiądz. Może to być kardynał, ale musi być biskupem. I takie poświęcenie jest bardzo uroczyste z reguły, bo jest zawsze w katedrze. I od tej mszy krzyżma pojawiają się już święte oleje. I odrobinkę Pana Jezusa też się pojawia. Odrobinka Eucharystii. Bo to tylko dla ludzi, którzy przyszli.
Z mszy Krzyżma Świętego przechodzimy do wieczora. Wieczorem jest msza Wieczerzy Pańskiej, czyli pamiętamy na pewno czy z lekcji religii, czy z Ewangelii, albo też z mszy świętej, jak to ta ostatnia wieczerza przebiegała. Że Pan Jezus wziął w swoje ręce chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i rozdał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. A po wieczerzy Pan Jezus wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, powiedział: to jest krew moja. Bierzcie i pijcie z tego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. I to właśnie jest też dzień ustanowienia sakramentu Eucharystii. W mszy świętej, Wieczerzy Pańskiej, co trzeba podkreślić, jest też obrzęd obmycia nóg. Ksiądz przepasuje się białym prześcieradłem i obmywa nogi 12 mężczyznom. Tak jak to uczynił Chrystus z apostołami. Umył nogi 12 apostołom. Pamiętamy, jak święty Piotr powiedział: Panie, nie godzi się, żebyś ty mył mi nogi. Jeżeli chcesz mi umyć nogi, to i ciało moje też możesz umyć. Jakby święty Piotr czuł, że jakby nie jest godny tego, żeby sam Jezus umywał mu nogi. A Jezus powiedział: ciało twoje czyste, a nogi nie. Dlatego, że wtedy wszyscy ludzie chodzili w sandałach. Albo co po niektórzy na boso, także, że wiadomo, ten piach, wszystko się osadzał. Więc nogi były najbardziej brudne. Mamy obrzęd umycia nóg.
I po obrzędzie umycia nóg następuje przeistoczenie. I tutaj pojawia już się Pan Jezus w kościele. Znaczy w tym sensie, że pod postacią chleba i wina, bo Pan Jezus wiadomo jest. Ale jest jedna istotna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, co bardzo mało osób to wie, ale jak to powiem tutaj, to będzie wiedziała bardzo duża grupa osób. Mianowicie z kościoła znikają dzwonki. Pamiętacie te na przeistoczenie? Nie ma ich w ogóle. Tylko pojawiają się kołatki. <clears throat> Kołatki na znak tego, że Wielki Czwartek jest dniem przygotowywującym nas do wydarzeń, które już jutro mają się dokonać. Po komunii, po odmówieniu modlitwy następuje przeniesienie ciała Pańskiego do ciemnicy. Do ciemnicy, czyli to jest znak, to jest jakby znak, że Pan Jezus będzie cierpiał, że został, że to jest znak tego właśnie uwięzienia Pana Jezusa. I tam jest Najświętszy Sakrament. I tam Pan Jezus będzie leżał, jeśli się nie mylę, do Wielkiej Soboty. A jeżeli się mylę, to proszę serdecznie o poprawienie. Także proszę serdecznie o to, a bardzo miły to będzie gest, jak będziecie się dzisiaj modlić za swoich księży i ogólnie też za kapłanów, za Ojca Świętego Franciszka. To będzie super gest. Dobrze, kochani, miało być krótko, a w moim wykonaniu tego się tak nie uda, więc kończę na dzisiaj i życzę miłego, życzę Bożego i owocnego przeżywania tych dni Triduum Paschalnego. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Koniec, kropka. Amen.